Witam Państwa na sesji Rady Miejskiej w Dusznikach Zdroju. dwudziesta trzecia sesja Rady Miejskiej w dniu dzisiejszym, siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to sesja, na której zostanie zaprzysiężona na burmistrza i obejmie obowiązki pani Urszula Karpowicz, która dwudziestego szóstego października wygrała w pierwszej turze wyborów wybory na burmistrza miasta Duszniki Zdrój. Były to wybory, które odbywały się w trakcie kadencji. Powiedzmy, że takie wybory uzupełniające. Zgodnie z ustawą o pracownikach samorządowych zaprzysiężenie takie powinno nastąpić w ciągu czternastu dni od ogłoszenia, oficjalnego ogłoszenia wyników wyborów, co miało miejsce w tamtym tygodniu w poniedziałek. W związku z tym, zgodnie z wcześniejszymi, dużo wcześniejszymi ustaleniami pomiędzy tutaj mną a panią Urszulą, ustaliliśmy, że to zaprzysiężenie będzie się odbywało właśnie w dniu dzisiejszym. Proszę Państwa, to jest taki wstęp i teraz oficjalnie otwieram dwudziestą trzecią sesję Rady Miejskiej w Dusznikach Zdroju. Zgodnie z ustawą o pracownikach samorządowych objęcie obowiązków przez burmistrza następuje z chwilą złożenia wobec Rady Gminy ślubowania o następującej treści.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, szanowni mieszkańcy, wszyscy goście, ślubuję uroczyście, obejmując urząd burmistrza miasta Duszniki Zdrój, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.
Pani burmistrz, chwilę temu zaprzysiężona na panią burmistrz. Czy widzi pani możliwość współpracy z tą częścią Rady, która niespecjalnie wspierała panią w tych wyborach?
Widziałam tak dużo uśmiechów dzisiaj na twarzach radnych, że myślę, że tutaj nie będzie kłopotu z realizacją obietnic o współpracy.
Powiedziała pani w trakcie chwili, kiedy się zwracała pani do radnych, że chciałaby pani teraz spokoju i ciężkiej pracy.
Tak, zgadza się, bo tylko spokój zapewnia możliwość do pracy, a tylko ciężka praca pozwoli na to, żeby osiągnąć sukces i założony cel.
Dzisiaj co prawda urząd do czternastej, dzisiaj mamy piątek, ale już od poniedziałku solidna praca.
Tak, a być może i nawet wcześniej, bo trzeba się i przygotować i dużo rzeczy jest do przejrzenia, do przeczytania. Czeka mnie praca nad budżetem, także tak już pan przewodniczący zapowiedział. Także tak, od najbliższego dnia już jak tylko będzie możliwość, zabieram się do pracy.
Największy problem, z którym chciałaby się Pani zmierzyć na początku?
No to oczywiście woda. Woda, którą musimy w kranach mieć czystą, zdrową. Nie będzie to od razu, nie będzie to w ciągu najbliższych kilku dni. Ta sprawa zajmie na pewno kilka lat, ale myślę, że trzeba zacząć od samego początku, jak tylko będę mogła zacząć pracę.
Czy z radnym Jarosławem Kwolkiem uda się załagodzić konflikt?
Łagodzenie konfliktów wymaga woli obu stron. Także jeżeli tylko będzie wola z drugiej strony, to myślę, że dla dobra Dusznik na polu pracy w Radzie jesteśmy w stanie zrobić tak, żeby było dobrze. Bądźmy wspólnotą. To było moje hasło w trakcie kampanii i tym słowom będę wierna przez cały czas, kiedy będę sprawować urząd burmistrza Dusznik Zdroju. Zacznę może od podziękowań. W pierwszej kolejności każdemu z Państwa, kto dwudziestego szóstego października oddał na mnie głos. Z tego miejsca już jako burmistrz kłaniam się nisko i dziękuję. Dziękuję również nieobecnemu dzisiaj panu Maciejowi Szulcowi, który do dziś pełnił obowiązki burmistrza. Że dziękuję za to, że ten urząd przeprowadził przez te kilka ostatnich miesięcy. Ustalił ze mną, że przekaże mi urząd, przekaże wszystkie strategiczne sprawy i wprowadzi mnie w dalsze sprawy gminy, stąd też bardzo mu za to dziękuję. Zwracam się też do pana Piotra Zilberta, przewodniczącego Rady, z serdecznym podziękowaniem za dobrą i szczerą komunikację, szczególnie w ostatnim czasie. Szanowni Państwo, tak licznie przybyliście dzisiaj. Bądźmy wspólnotą to jest hasło, które zobowiązuje, ale też jest to hasło, które daje nam nadzieję na spokój i naprawdę na wspólne działanie. Przed nami kadencja krótka, niepełna, ale chciałabym i wierzę w to, że na finiszu wszyscy będziemy dumni z tego, będziemy dumni z Dusznik, będziemy dumni z tego, że w Dusznikach dobrze się dzieje, że dobrze nam się mieszka, że dobrze nam jest jako sąsiadom, nie tylko nam pomiędzy poszczególnymi ulicami, ale też z sąsiednimi gminami, miastami w całym regionie.
To, co szeroko omawiałam w kampanii, ten cały mój program, wierzę w to, że to nie będzie tylko i wyłącznie program Urszuli Karpowicz, ale że będzie to program całej Rady Miejskiej. Wierzę w to, ponieważ zdrowa woda w kranach nie ma barwy politycznej. Wierzę to dlatego, że sprawna komunikacja, sprawne przeprowadzenie inwestycji to jest coś, na czym zależy nam wszystkim. I wierzę w to też dlatego, że Duszniki czyste, zadbane, zagospodarowane to jest marzenie i pragnienie nas wszystkich. Zaczynam pracę od dzisiaj, tak jak pan przewodniczący już, już mi zapowiedział. E, także
Urząd do trzynastej, do czternastej.
tak, urząd dzisiaj, urząd dzisiaj do czternastej, ale proszę Państwa, pracujemy już o, odkąd tylko będzie można. E, Stawiam na otwartość, o tym mówiłam w kampanii, więc wierzę w to, że niedługo spotkamy się w urzędzie otwartym dla Państwa. Zapewniam Was o transparentności i możecie liczyć na to, że na bieżąco będę informować o tym, jakie podejmuję czynności, co się, co się dzieje i w jakim kierunku chciałabym zmierzać. Że jeszcze raz na zakończenie serdecznie dziękuję wszystkim. Dziękuję panu przewodniczącemu za zorganizowanie tej uroczystości dzisiaj. No i nie pozostaje mi nic innego, proszę Państwa, jak po prostu wziąć się do pracy. Ale pozwolicie tylko, że jeszcze na zakończenie podziękuję mojej rodzinie. Zawsze mnie wspierali, zawsze mnie wspierają. Moim przyjaciołom, którzy zawsze są ze mną i wszystkim Wam, którzy dzisiaj tutaj przyszliście. Jeszcze raz Wam dziękuję, a teraz udam się po prostu do mojej mamy.